No, także teraz zalewamy sobie tutaj płukaneczkę. To jest jakiś tutaj Liqui Moly. Liqui Moly, o. Jakiś made in Germany. Zobaczymy, co to nam, co to tutaj nam zrobi. Coś pisze po polsku. Ta usuwa wewnątrz silnika szkodliwy nagar i osady, zapewnia tym samym optymalne osiągi silnika. Nie nadaje się do zastosowania silników pojemności do sześciu litrów oleju. Wlać do ciepłego silnika przed wymianą oleju. Po pięciu do dziesięciu minutach pracy silnika na biegu jałowym zlać zużyty olej. Następnie wymienić filtr i wlać nowy olej. No, czyli wlewamy to. Nie wiem, to ogółem ten silnik jest czyściutki, więc jedna puszeczka wystarczy. Ona jest chyba na sześć litrów. No, ale tutaj ile mamy? dziewięć? dziesięć może. Więc ja ją wleję tutaj. Myślę, że wystarczy. No bo silnik jest czyściutki tutaj. Przed chwilą to było wszystko tak fajnie robione. No, ale przed wymianą, założeniem turbiny po regeneracji wypada to zrobić. Tutaj o, komisyjne otwarcie. Zobaczymy, czy pachnie tak samo jak nafta. No tak. Nie pachnie jak sama nafta, tylko jakby coś tam jeszcze było. Ale dobra. Wlewamy tutaj ładnie o do środka. Wszystko niech się nam ładnie wleje. Takie trochę jak benzyna to wygląda. Ale wiadomo, kolor każdy ma tam swój. To tutaj ładnie wlaliśmy. Także teraz odpalamy silnik. Tam było napisane pięć do dziesięciu minut. Także też na tyle go tutaj zostawimy. Puścimy olej, potem y, tutaj y, z tej chłodnicy jeszcze trzeba będzie spuścić, to się dmuchnie powietrzem i z drugiego końca wyleci, potem troszeczkę benzyną się podmyje. I wtedy już przed samym od tym, y, no, założeniem turbiny, tutaj mówił tam mi ten mm, tam kolega z tego kanału Damian Turbo C trzysta sześćdziesiąt, coś takiego chyba, dobrze kojarzę, żeby najlepiej zostawić to na jakiś tak pół literka, niech wyleci, tam wszystko się przepłuka, to tam nie jest problem. No, także odpalamy go i niech się grzeje. Niech się płucze, o, a nie grzeje. No, odpalamy tutaj. Ciśnienie oleju nam już nabił.
I niech się płucze. Tutaj już troszeczkę nie mogłem się doczekać i ją sam rozpakowałem tutaj, bo przyszła turbina po regeneracji. Ją tutaj robił znajomy z kanału Damian Turbo C trzysta sześćdziesiąt. Yy, tutaj mm, Turbo Mechanika Radom. Tutaj macie o wizytówkę. O, tutaj dam link do nich w opisie. No i tutaj ją ładnie zrobili. Yy, ładnie też zapakowana była, bo tutaj w jeden karton gąbki wszystko i drugi tutaj tak dla pewności z takimi o tymi o bąblami powietrznymi. Także ona przyszła tu ładnie w całości i, i co tutaj dużo mówić, no wygląda jak nowa, ładnie. Tam dostawałem zdjęcia, jak ona była robiona, wygląda to naprawdę zacnie. Chyba będę mógł je nawet tu wam wstawić do filmu, to je zobaczycie teraz. I tak, tutaj yy, cały rdzeń, wszystko środek jest nowe, tylko tutaj muszle i ta geometria została stara, bo to tam było w idealnym stanie. Wszystko się kręci ładnie, płynnie, o, bez najmniejszych oporów. Yy, luzu na boki wiadomo minimalnie jest, ale góra, dół nie ma nic. No i co tu dużo mówić, wszystko ładnie tu wygląda. To bodajże ona była szkiełkowana. Nie piaskowana, tylko szkiełkowana chyba z tego co kojarzę. Bo szkiełkowanie jest chyba mniej, yy, mniej inwazyjne w metal. No i widać ładnie tutaj mamy, wszystko wygląda fajnie, że nie piaskowali tutaj tej, yy, gdzie mamy numery jej, bo wtedy nie idzie nic znaleźć. No i co tutaj dużo mówić. Yy, geometria, wszystko ładnie chodzi, nic się nie zacina.
Yy, tam poprosiłem ich i mi ją ustawili tak, jak ona była wtedy, więc powinno być już bez najmniejszych problemów. Wirnik tutaj też o wszystko fajnie chodzi. No i tu mamy jeszcze protokół z wyważenia. Tutaj mamy jakieś linie i to jest bodajże do zero przecinek trzy grama wyważone przy tam, nie wiem ile to jest, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy? Czy coś takiego obrotów do zero przecinek trzy grama chyba, tak? Z tego co tu jest napisane, czyli ogółem zero przecinek trzy grama to jest chyba jakby nic, bo no w sumie <laughs> jeden gram to jest nic, także yy, raczej to powinno wszystko chodzić. No i tutaj yy, wysłałem im ją ładnie w, w czwartek, oni ją dostali, po południu kurier przyszedł do nich i w piątek już była do mnie odesłana z powrotem. Dzisiaj mamy poniedziałek, wszystko fajnie przyszło. No także co tu dużo gadać, nie będę mówił jak działa na razie, bo tu nie ma co oceniać tak z wierzchu, zobaczycie zaraz sami. Jutro będziemy ją testować. No także póki co wszystko fajnie wygląda, tam jak, jak mówiłem, będziecie chcieli, to yy, wejdziecie, zobaczycie. Yy, będzie w opisie link do nich, oni tu jeszcze filtry D P F, F A P y tam czyszczą, regenerują. No także tak, ja już zalałem płukaneczkę ładnie do sześćdziesiątki. Niech tam się wszystko opłucze ładnie, dodatkowo idzie nowy olej, taki jak do trubka dziesięć W czterdzieści. Płukanka tam już się zalała, Liqui Moly jakaś. I jeszcze mam filtr po, ten oleju nowy, taki duży, o, dziewięć sześć dwa W dziewięć sześć dwa. Tutaj o, widać, macie porównanie mojej ręka. No jest kawałeczek, więc yy, yy, no jest duży, więc powinien raczej więcej filtrować. I no, co tutaj dużo gadać. Przechodzimy do montażu jej. Yy, no do montażu rozgrzewamy silnik, tam olej ten spuszczamy, zalewamy nowy. No zresztą zobaczcie zaraz sami. No i ten Damian, który tutaj mi ją robi, też ma tam kanał na YouTubie, filmy raz na jakiś czas dodaje, też ma sześćdziesiątkę z turbiną i cztery na cztery. Troszeczkę inną niż ja mam, no bo wiadomo, każdy robi według siebie. A jak chcecie, to możecie zobaczyć tam u niego, bo też tutaj zna się na robocie. No, jedziemy sobie na szybką przejażdżkę. Ciśnienie oleju w sumie zostaje bez zmian, czyli wszystko jak najbardziej jest ok. Jedziemy sobie rundkę szybko strzelimy i wracamy spuszczać olej.
Dawkę mamy chyba dobrą paliwa. Ładnie dymi, czyli jest okej. Zaraz dostanie turbo, to powinien lekko przystopować z dymieniem. No, silniczek się nam trochę rozgrzał, więc możemy go zgasić. I tutaj o hops. Teraz idziemy po wiaderko i odkręcamy, póki ciepły jeszcze. I moment poszło. O, olejek mamy tutaj bardzo rzadki. Zaraz zobaczymy korek oleju, ale już widzę, że dużego jeżyka tutaj nie ma. No olejek rzadziutki, wiadomo, bo z płukanką. Byłem w sześćdziesiątce, bez sensu jest wjeżdżać na jakieś krzywe na tą stronę, bo wtedy tu mamy te przegrody w miejscu i wtedy z nich y, olej nam nie wyleci, więc y, lepiej tak na prostym stanąć i bynajmniej wszystko nam wyleci po czasie. Tutaj włożyłem olej do ciepłej wody i teraz napełniamy chłodnicę. Ja ją powietrzem tutaj ładnie wydmuchałem, potem benzyną ekstrakcyjną tutaj o do bańki. Zresztą widać. W końcu potem już zaczęła lecieć praktycznie czysta benzyna, więc jest na pewno wszystko czyściutko. A teraz tutaj po prostu musi się zalać olej. Troszeczkę ugrzałem w wodzie ciepłej, żeby tutaj nam lżej wpływał. No. No, szczoteczka ładnie przesmarowana i tutaj o. Zmieści nam się? Pewnie, że się zmieści. Wszystkie węże przy, przy okazji też wyczyściłem. <clears throat> Wszystkie węże też wyczyściłem. No i co? Przed odpaleniem jeszcze yy, zdejmę sobie tutaj. No wiadomo, nie wiem, coś wpadło, coś, żeby nie było żadnej sytuacji, że coś wpadnie do silnika, niech sobie wydmucha tutaj wszystko. Będzie dobrze, będzie chodzić maszyna, no.
Pierwsze odpalenie na turbinie po regeneracji. Ciśnienie oleju już mamy. Tutaj na starej turbinie nawet aż łzy aż jej leciały. Ciśnienie oleju ładne. Wydech przykręcony, niech chwileczkę się rozchodzi. Zaraz jej przygazujemy troszeczkę. Jedziemy na test. No to już wszystko ładnie złożyłem. <clears throat> Byłem na jeździe próbnej i wszystko fajnie, elegancko jedzie, ale teraz jak ta turbina jest tak fajnie zrobiona, to niestety, ale ten filtr z osiemdziesiątki nie wyrabia. Za mało powietrza daje jakby i czuć, że się dusi. Ogółem jedzie już fajnie, ale patrząc na to, jak on jedzie bez, znaczy jedzie, jak się wkręca bez tego filtra powietrza, sądzę, że byłoby jeszcze lepiej. Teraz nie ma nic dymu. Tutaj jedziemy sobie teraz rozrzutnikiem, mamy dosyć stromą górę. Turbina na ładnie pompuje, nie płyniemy w górę nic.
Gazu pojedziemy. zero siedem, tak jak ustawiałem. Tutaj górka. Tu obok wcześniej woziliśmy. Teraz wozimy tutaj. Turbo ładnie pompuje. Myślę, że to jest dobry test tutaj. Jak to wytrzyma, to już powinna trzymać. Strasznie ciężko teraz jedzie, bo nam dogniósł obornik i ma ciężko go rozwalić. Ale jakoś chyba wjedziemy. O, widzicie? Łyżką dogniósł. Tu aż dziesięć centymetrów jego jest. Ale żółta się nie poddaje. Daje radę. Jak pierwszy raz jechałem i turbina się nie wkręciła, to nie dałem rady jechać. Chciałem stanąć, żeby turbina się rozkręciła i wtedy szybko ruszyć. Wtedy szła już też tak samo jak teraz. Prędkość była dobra, moc również, no ale łącznik nie wytrzymał. Odsuń się dalej! Teraz widać, jak doładowanie się zmienia. Tam była okropna góra, to mieliśmy zero siedem bara prawie, a teraz po prostu mamy zero dwa, zero trzy i ciągnik nie spada z obrotu.